If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call?
Pani pisywała wcześniej o seksie?
Zdarzało mi się.
W takim razie będzie pani u nas pisała felieton.
Raz na jakiś czas czuję potrzebę, na ogół zgubną, żeby zobaczyć, co też tam słychać w naszym rodzimym kinie. Niestety, najczęściej trafiam tak, że później przez kolejne pół roku, jeśli nie dłużej, nie chcę nawet patrzeć w kierunku polskiej produkcji, a co dopiero ją w pełni oglądać. Moje ostatnie posiedzenie przed srebrnym ekranem ponownie zakończyło się właśnie taką reakcją alergiczną. Witajcie, z tej strony Koza, twórca personalnego blogu kulturalnego, a to jest recenzja filmu, którego chciałbym nie pamiętać. Przed Państwem Wojna żeńsko-męska. Widzieliście może trailer tego filmu? Ja tak. I dodam, że dla zasady nie czytam zbyt dużo o filmach przed ich premierą, ponieważ niektórzy ludzie mają chyba sadystyczną przyjemność w informowaniu innych o tym, kto zabił. Z trailera wywnioskowałem więc, że będzie to film o kobiecie, która podejmuje się pisania felietonów o seksie, nie mając o tym temacie delikatnie mówiąc bladego pojęcia. Brzmiało całkiem ciekawie i nieskomplikowanie. Liczyłem na prostą i lekką komedię obyczajową z naprawdę dobrą obsadą. Łudziłem się, że jakiś rodzimy reżyser w końcu stworzył coś, co jest po prostu strawne i może dostarczyć prostej rozrywki. Dopiero gdy osiągniemy to niezbędne minimum w sztuce kręcenia filmów, powinniśmy sięgać po jakieś ambitniejsze tematy. Okazało się jednak, że trailer kłamie. Czy może raczej nie pokazuje całej prawdy. Wyszło na jaw, że moje wnioski płynące z obejrzenia zapowiedzi były kompletnie mylne. Samo pisanie o seksie było dla Basi, w tej roli Sonia Bohosiewicz, tylko początkiem zawrotnej kariery. Zaraz później przyszło fotografowanie i ocenianie męskich genitaliów, czy, tutaj cytat, prowadzenie kliniki prącia. Oczywiście nie mogło zabraknąć dosadności. W pewnym momencie cała ściana mieszkania bohaterki była wytapetowana nagimi przyrodzeniami. Jaki był cel tego? Nie mam pojęcia. To jest właśnie jeden z bardzo wielu problemów wojny żeńsko-męskiej. Widzowie są po prostu bombardowani wulgarnymi scenami. Ich użycie w żaden sposób nie jest istotne dla przebiegu filmu i nie wpływa na fabułę. Są i uprzykrzają życie, to wszystko. Do tego stopnia, że stłamsiły sobą kilka gagów, które w innej sytuacji mogłyby być śmieszne. Za przykład może posłużyć niejaki Krzysztof Ibisz, w tej roli Krzysztof Ibisz, którego postać byłaby naprawdę zabawna, gdybyśmy chwilę wcześniej nie musieli patrzeć na ścianę genitaliów. Nie dość, że opowieść rozwija się w najróżniejszych kierunkach bez ładu i składu, to na dodatek kończy się, uwaga, uwaga, morałem. I to morałem, który też ma się nijak do treści całej reszty filmu. Ponadto twórcy chcieli mieć chyba stuprocentową pewność, że widzowie wyjdą z kina po prostu wściekli. Co więc zrobili? Wsadzili na sam finisz gadającego psa. Nie żartuję, w filmie, który przez cały czas trwania opiera się mniej więcej na znanych nam prawach fizyki czy biologii, nagle pojawia się gadający pies. I uwierzcie mi, sam fakt, iż jest to absurdalne, nie czyni tego zabawnym.
Chwilami miałem wrażenie, że wojna żeńsko-męska chce być karykaturą współczesnego społeczeństwa, w sposób przerysowany pokazać jego wady, tak jak to miało miejsce na przykład w Dniu Świra. Sęk w tym, że karykatura musi się opierać na czymś, czymś, co faktycznie istnieje. Natomiast autorka scenariusza, Hanna Samson, po prostu torpeduje nas sforami tak głupich mężczyzn i kobiet, że doszukiwanie się analogii w świecie rzeczywistym po prostu mija się z celem. Nawet jeśli kilka problemów społecznych zostało trafnie zaadresowanych, nie miało to znaczenia, gdyż zostało zniszczone przez koszmarne wykonanie. Złe jest również to, że w tak potwornie kiepskim filmie marnują się dobrzy aktorzy. Wojciech Mecwaldowski dobrze zagrał geja, unikając, w przeciwieństwie do całej reszty filmu, tanich chwytów i zbędnego przekoloryzowania. Tradycyjnie świetny był również Tomasz Kot, który wykreował ciekawą postać prezesa magazynu dla kobiet. Szkoda, że cała ta kreatywna energia aktorów nie została wykorzystana przy produkcji czegoś, co miałoby sens. Czy słusznie, czy niesłusznie, przez taki film jak Wojna żeńsko-męska mam ochotę zrobić sobie kolejną dłuższą przerwę od rodzimych produkcji. Jeśli zastanawiacie się nad kupieniem biletów, to szczerze i od serca wam radzę, nie róbcie tego. Miałem ochotę wyjść z kina po kwadransie, co mi się chyba nie zdarzyło od ponad roku. A co gorsze, to uczucie towarzyszyło mi już do końca seansu. Po prostu zmarnowane pieniądze. Na zakończenie tradycyjnie zachęcam do odwiedzenia mojego bloga czy profilu na Facebooku. Do usłyszenia niebawem.